Witam. Mam do sprzedania jedną myszkę, która ym, jest mała. To jest mysz domowa. Sprzedam ją za pięć złotych. Y, ci, którzy chcą w ogóle uzyskać taką myszkę, niech się zgłoszą pod, niech zadzwonią pod numer telefonu pięć pięćset trzydzieści osiem dwa osiem osiemset dziewięćdziesiąt sześć. To jest ten numer, pod który musicie się zgłosić, żeby możecie uzyskać taką myszkę. Bo jeszcze jedno, musicie już mnie przy okazji o tym powiadomić, y, że macie już wszystkie te takie mm, klatkę i domek dla takiej myszki. Ona jest serio mała. Czekajcie, ja coś podniosę domek, może ją zobaczycie? O, o tak ona wygląda. Mm, To jest chyba chłopiec lub dziewczynka, ona jest bardzo słodziutka, ale na serio, ona jest bardzo słodka i bardzo grzeczna, więc wam nawet jak będziecie ją w takim kontenerku, którą ja trzymam, trzymać i nie przykrywać, to ona wam nie ucieknie, serio. Więc bardzo bym chciała ją, chciałabym ją po prostu sprzedać, bo mm, po prostu nie chcę mojego ukochanego zwierzątka sprzedać, ale muszę, więc jak ktoś chce po prostu coś takiego ten i już do mnie zadzwoni, mnie o tym powiadomi, to niech przyjedzie na adres ulica Wesoła dwa, Namysłów, sto czterdzieści sześć sto Namysłów, ulica Wesoła dwa. Yy, tam i możecie coś takiego, ta, i taką myszkę możecie właśnie sobie załatwić. Yy, właśnie ona ma tutaj taki wygląda ten domek, a ja ją bym chciała sprzedać po prostu. Więc ją sprzedam. Więc pa pa. I yy, ten, właśnie zadzwońcie pod ten numer i po prostu powiedzcie, czy chcecie taką myszkę, czy nie. Ja jeszcze będę pod internet.